Transformers, more than meets the eye. Transformers, robots in disguise. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. Transformers! Transformers.
Wiele milionów lat temu trwała wojna pomiędzy siłami bohaterskich Autobotów a brutalnymi Deceptikonami o władzę nad planetą Cybertron. Autoboty mężnie walczyły o swój honor. Ich waleczne czyny przynosiły nadzieję i chwałę oblężonej i znękanej planecie, a nowe, niezliczone generacje robotów dopiero miały nastać.
Ale stosy złomu! Nie rozumiem, po co tracisz czas na te wszystkie stare filmy.
Wszyscy wielcy przywódcy czerpią z historii.
Transformacja i jazda. Część pierwsza.
Wojny już się skończyły!
Ale przecież ty tam byłeś, Ratchet, widziałeś to. Jakie naprawdę były Decepticony?
Uwierz mi, dzieciaku, wolisz nie wiedzieć. Poza tym młodym botom chyba się przyda pomoc.
Bumblebee, znowu zacięła mi się kula!
Masz czasem wrażenie, że zostałeś zaprogramowany do czegoś więcej niż naprawianie kosmicznych mostów?
Mam diagnostyczny program, który kasuje to odczucie jak wadliwy kod.
Mam lęk wysokości, Bumblebee!
Wyobwoduj się, Bulkhead! Pracuję najszybciej jak się da i wiesz, że nie ma szybszego bota ode mnie!
Zaraz strzeli mi uszczelka!
Wytrzymaj jeszcze trochę!
Dobra, więc z czym jest problem?
Fachowo to się chyba nazywa Wielkie skały masakrują kosmiczny most!
Wiesz, czego nie mogę zrozumieć? Po co ktoś chciałby się przenosić do tego sektora opuszczonego przez Wszechiskrę?
To jest nieważne, Bulkhead. Mamy tu robotę i wszystko da się naprawić odpowiednimi narzędziami i pracą zespołową. Daj wsparcie, Bulkhead! Teraz ty, Bumblebee! Dalej, Ratchet! Ty też, Prowl! Hej! Gdzie jest Prowl?
Trzeba tylko poznać słaby punkt.
Tak. Posłuchaj, następnym razem daj nam jakieś ostrzeżenie.
To by zajęło zbyt dużo czasu.
Młode boty, z nimi źle i nie można oddać na części zamienne.
Dlaczego on zawsze tak zrzędzi?
Też byś zrzędził, gdybyś miał wspomaganie na śmietniku. O!
Może i mam wspomaganie na śmietniku, ale nie jestem głuchy!
Wiem, że utknęliśmy na pustkowiu i mamy beznadziejne zadanie, ale pamiętajcie, jesteśmy tylko trybikami w wielkiej machinie Autobota.
Znowu będzie przemowa.
Machinie, na której moc składają się poszczególne elementy. Razem możemy przenosić góry!
Wykrakałeś, wielki bocie!
Imponujące.
Gdzie ty się tego nauczyłeś?
Byłem w Akademii Autobotów.
Więc jak bot z Akademii wylądował w ekipie takich nieudaczników?
Właśnie! Nie powinieneś raczej kierować strażą Cybertronu?
No, nie jestem do tego przekonany, szefie.
Prime, nie!
Co to jest?
Nie wiem. Może zanieśmy to na statek, żeby Doc Botkan to obejrzał?
Zostaw to! Albo lepiej wyrzuć to za most. To nie miało być znalezione.
Co się tak nagle wystraszyłeś, Ratchet?
Teletran 1 do Optimusa Prime. Teletran 1 do Optimusa Prime. Nieznany obiekt wlatuje do sektora. Poziomy energii sugerują statek wojenny Decepticonów.
Decepticon? To niemożliwe. Decepticony zostały zniszczone wieki temu.
Pokonane! Niezniszczone! Nie będziemy czekać, aż same to znajdą. Na co wy czekacie? Na zaproszenie? Ładować to szybko!
Czekaj, Ratchet! Po co ten pośpiech? Co to jest?
Nie teraz! Ruszamy!
Lubisz historię, Prime, a słyszałeś o Wszechiskrze?
Tak, to najpotężniejsze źródło energii w kosmosie. Dała iskrę życia wszystkim cybertronianom.
Każdy bot o tym wie.
Jest jeszcze coś. Jedynym sposobem na wygranie wielkich wojen było niedopuszczenie, żeby Wszechiskra dostała się w ręce Decepticonów. Wysłano ją więc za most, ukryto w jakimś zakamarku galaktyki, żeby nikt jej nigdy nie znalazł.
Więc mówisz, że znaleźliśmy Wszechiskrę, prawdziwą Wszechiskrę.
O nie, to ona znalazła nas!
Uwaga! Zbliża się statek, zidentyfikowany jako statek wojenny Decepticonów.
Nie tylko Iskra nas znalazła. Leci za nami.
Chciałeś, żeby coś się działo? No to teraz uważaj.
Jesteśmy ekipą remontową? Powiedz, że wcale nie chcesz walczyć z Decepticonami.
Nie bez wsparcia. Połącz mnie z centralą Cybertronu.
O, widzę, że po wsparcie idziesz do samej góry.
Optimus Prime? Mówisz, że dalej pozwalają ci rozkazywać Autobotom?
Nie zaczynaj, Sentinel! Połącz mnie z Ultramagnusem!
Jak podrzędny miotacz skał może liczyć na uwagę głównego komandora Autobotów?
Wyświetl obraz ładunku.
Już cię łączę.
Tu Ultra Magnus Optimus. Badamy twój sygnał Decepticonów. To na pewno jakiś statek zwiadowczy. Krążą wszędzie od czasu, gdy wyrzuciliśmy ich z Cybertronu. Nie ośmieliliby się wtargnąć na przestrzeń Autobotów. Jednak na wszelki wypadek wysyłam wam wsparcie. Tymczasem bądźcie w pogotowiu. Aha, i Prime. Nie zgrywaj bohatera. Nie masz tego w programie.
Dalej mamy ich na ogonie i są coraz bliżej.
To dlaczego ich nie widać?
Teletran 1, ustaw kurs na najbliższy most.
Ultramagnus kazał nic nie robić.
Z całym szacunkiem, Ultramagnus nie wiezie ze sobą Wszechiskry. Polecimy prosto na most i przelecimy przez wszystko, co stanie nam na drodze.
Szefie, przez to chyba nie przelecimy.
Nigdy nie widziałem statku Decepticonów z tak bliska.
Nikt tego nie przeżył.
Statek dowodzący. Pamiętam oznakowanie ze starych filmów.
To Megatron.
Megatron? Ten zły i straszny Decepticon, który zjada protoformy Autobotów na śniadanie?
Megatron jest głupcem, który od wieków goni własny ogon. Wątpię, żebyśmy znaleźli Wszechiskrę w tak nieistotnym pojeździe. O, tak.
Zdrajca! Megatron jest mądry, Megatron jest odważny, Megatron zaprowadzi Decepticony z powrotem do Cybertronu.
I usunie stęchły zapach tyranii Autobotów z naszej ojczyzny. Bla, bla, bla. Zapamiętałeś tę przemowę, Lagnat? Czy masz ją tylko wbitą w ten swój jednośladowy procesorek?
Jak zwykle, Arachnio, twoje zachowanie jest tak ohydne, jak twoja przeklęta organiczna forma.
Wsadź sobie to w napęd, potrójniaku!
Nazywam się Blitzwing, Robalu. Zapamiętaj to sobie, bo to ostatnie słowo, jakie usłyszysz, zanim zaśpiewam pioseneczkę. Mały pajączek wspina się Autobota.
Jesteś beznadziejny, Blitzwing!
Możecie być trochę ciszej?
Mały deszczyk
Nikt nie drwi z Megatrona.
Starscream, raport.
Moc przekracza poziomy, mój panie. Mam strzelać do Autobotów?
Uszkodź im statek, ale go nie niszcz. Jeszcze nie.
Tak, tak, genialna strategia, o wielki mądry panie.
Teletran 1, manewr wymijania. Aktywuj awaryjny system obronny. Kod Omega.
Przepraszam, funkcja nieaktywna zgodnie z działaniami Cybertronu chroniącymi Energon.
Co?
Zaraz zginiemy, tak?
Uwaga, asteroidy. Uruchamiam drogę alternatywną.
Teletran, odrzucam!
Mam wynik dla odczytu mocy. Jeśli to nie jest wszechiskra, to coś równie silnego.
Chętnie załaduję w statek Autobotów.
Nie spędziłem ostatnich 4 milionów cykli świetlnych na przeszukiwaniu galaktyki po to, żebyś to ty mógł położyć łapę na Wszechiskrze.
Au!
Ta energia stanie się moim narzędziem, którym ostatecznie zniszczę Autoboty.
Ach! W takim razie zajmę się naprawą.
Co znowu chcesz, Starscream?
Tylko życzyć szczęścia, mój panie.
Nie wierzę w szczęście.
Ja też nie.
Czy to Megatron?
Nie mówiłeś, że jest taki wielki.
Ani że umie latać!
Chyba jednak nie leciał do nas.
Ratchet, zamknij kadłub! Prowl, trzymaj statek! Bulkhead, Bumblebee, pilnujcie iskry! Ja zajmę się Megatronem!
Ale my jesteśmy robotnikami! Nie jesteśmy tak zaprogramowani!
Więc właśnie awansowaliście!
Tak jest! Bądź poważny, bądź poważny, Starscream.
Uwaga! Awaria kadłuba. Zamykam włazy alfa, omega i epsilon. Uwaga! Zderzenie z planetą nieuniknione.
Włącz ręczne sterowanie!
Możesz to zrobić?
Hej, a co to robi?
To czarny dzień w historii Decepticonów. Niech pamięć po naszym upadłym przywódcy Megatronie pozostanie w naszych rdzeniach na wieczność. W tej chwili mianuję się nowym przywódcą i uroczyście przysięgam. Gdzie są wszyscy?
Prowl, Ratchet, wszystko dobrze? Bulkhead, Bumblebee, raport!
Iskra. Gdzie ona jest? Zaraz się zezłoszczę.
Sztuczna grawitacja wyłączona.
O, świetnie, Prime! Wszystko teraz stanęło na głowie, dosłownie.
Hej! Kto wyłączył grawitację?
O, przepraszam, moja wina!
Wiesz co? Tak jesteś jeszcze brzydszy!
Wszyscy przygotujcie się na skoncentrowany atak na mój znak! Prowl, nie! Czekaj na mój znak! Dobra, to było niezłe, ale w sumie mogłeś mnie jednak ostrzec. Stałoby się coś, jakbyście powiedzieli ostrożnie, albo no nie wiem, uwaga!
Uwaga!
Daj mi teraz wszechiskrę, a może daruję wam wasze nędzne autobockie życie.
Uwaga! Tunel dokujący trafiony.
Uwaga! Zderzenie z planetą nieuniknione.
Wszyscy do kabin pionujących!
A co z tobą?
Muszę nas wyprowadzić z terenu miasta!
Inicjuję awaryjny tryb pionowania.
50 lat później.
Na początku XX wieku Detroit nazywano Motor City. Była to światowa stolica motoryzacji. Dziś Detroit jest nadal światowym liderem, ale nie w produkcji samochodów, a automatonów, robotów. W Sumdac Systems wolimy nazywać je naszymi niestrudzonymi mechanicznymi przyjaciółmi. Niezawodni, bezproblemowi. Żadne zadanie zbyt przyziemne lub nieprzyjemne. Nie boją się i nie mają fobii. Znoszą ekstremalne warunki i radzą sobie o wiele lepiej niż my, mali ludzie. Robotowa rewolucja zaczyna się tutaj, na linii montażowej w Sumdac System, gdzie ludzie i maszyny pracują razem nad najnowszym modelem robota Sumdac. Pytania?
Jak pan wymyślił te roboty, panie Sumdac?
To było coś, na co i tak jakby wpadłem. Wow! Ała! O!
A wracaj tu, ty futrzany bociku, ale już! Mój klucz nie jest do zabawy! Puszczaj! No, już!
O!
Przepraszam.
Ech, przepraszam was. To moja córka Sari. Sari, co się mówi?
Czy ma tutaj ktoś nożyczki? Ech, dobra, spoko.
Więc jak to jest wychowywać się z takimi fajnymi robotami? No, nie wiem, jak to jest chodzić do szkoły z innymi dziećmi.
Przepraszam was bardzo, ale moja córka musi wrócić teraz do nauki.
Hej, nie!
Dzień dobry, Sari.
Tylko nie robot nauczyciel!
Dzisiaj omówimy wpływ ustawy celnej.
Tutaj pracujemy nad najnowszym odkryciem nanotechnologii. Samoreplikujące się ultramałe, biodiagnostyczne roboty do zwalczania chorób, monitorowania i naprawiania ludzkiego ciała od środka. Nie jest to lek na raka, ale te mikroboty to pierwszy krok do organiczno-technologicznej fuzji i prawdopodobnie też do nieśmiertelności.
Nie mogę zatrzymać replikacji! Komórki mnożą się jak wściekłe! Łączą się z mikrobotami! Łączą się ze wszystkim!
Nie przejmujcie się, dzieci, takie szczęśliwe zdarzenia często prowadzą do odkryć.
Panie Sumdak, to zdarzenie nie było chyba zbyt szczęśliwe.
Na zlecenie Jetix i Z-Tekst. Dźwięki montaż Grzegorz Grocholski i Iwo Dowsilas. Tekst polski Natalia Bartkowska. W polskiej wersji wystąpili Agnieszka Weiss, Krzysztof Korzeniowski, Dariusz Stach, Maciej Walentek, Konrad Ignatowski, Szymon Kuśmider, Mirosław Neinert, Ireneusz Załóg i inni.